Nie minęło. Teraz groźne są bakterie, wirusy i grzyby. Trzeba uważać na to, co się je i co się pije, bo o zatrucie jest bardzo łatwo.
Centymetr po centymetrze, metr po metrze, tu w Bielczy mieszkańcy zaczynają sprzątanie.
Pozrywać wszystkie podłogi, wysuszyć.
A pracy jest sporo.
To, co woda naniesie, syf, muł, nie wiadomo ile tysięcy litrów szamba.
Dlatego trzeba się spieszyć. Wilgoć, brud i ciepło to raj dla bakterii, wirusów i grzybów.
Żeby to tutaj nie zaczęło gnić, to, to po prostu staramy się jak najszybciej tą wodę stąd osuszyć.
Są też utopione zwierzęta.
Na pewno będą szczury i myszy.
Ci mieszkańcy Woli Przemykowskiej czekają, by wrócić na swoje. Niestety w wielu miejscowościach nadal jest pełno wody, a im dłużej ona stoi, tym większe niebezpieczeństwo.
Na pewno jak to wszystko opadnie, to jeden smród i gnój.
Cmentarze pozalewane i też nie wiadomo jak tam, co tam trumny na wierzchu wypływają, to, to, to nie jest takie przyjemne, ani to nie jest takie zdrowotne.
Dlatego na terenach powodziowych trzeba zachować szczególną ostrożność. Nie wolno pić wody z zalanych studni czy jeść warzyw z podtopionych pól.
Nie używać nawet do mycia jedzenia, a także dla prań, do prania nawet tej wody skażonej ze studni.
W przeciwnym razie grozi wiele chorób, ale epidemii na razie nie ma.
Przygotowujemy się do podjęcia działań zmierzających do dezynfekcji studni przydomowych.
Środki do dezynfekcji rozdają powiatowe stacje sanepidu. Epidemiolodzy uczulają, by podczas sprzątania zachować podstawowe zasady higieny.
Zwyczajnie mydłem, częste mycie rąk zapobiega wielu e, chorobom.
Takim jak zatrucie salmonellą, zapaleniem wątroby czy jelit, bo skażenie popowodziowe może być groźniejsze niż sama powódź.
Europoseł Zbigniew Ziobro został nowym przewodniczącym Rady Regionalnej Prawa i Sprawiedliwości w Małopolsce. Funkcję tę objął po świętej pamięci.